Drogi, lecę!
Łuk, Robinie!
Nie oddam!
Oddam!
Po moim albo po twoim trupie. Lepiej twoim!
Lepiej twoim!
Lepiej twoim!
Robinie! Nie wiesz, do kogo mówisz! Załatw to za nas!
Do tyłu.
Dawaj!
Dobrze skrępowano.
Cierpliwość przekracza szczyty, ale upór łamie skały. Dlatego czeka cię kolejne zadanie. Twoja próba polega na tym, żeby utworzyć ogień.
Nie słuchaj go! Nie słuchaj go! On
Ci da pieniądze. Pieniądze.
Posłuchaj, my się dogadamy. Ale no dobra, proszę, ja już odwiązuję, no ale przecież, no co, ty przecież nic mi chyba nie zrobisz, no powinieneś mi wybaczyć. Jesteś taki wspaniałomyślny.
Jak ci się podoba twoje marzenie?
No, podoba mi się super.
O tym właśnie marzyłeś?
No właśnie.
A strzelałeś już kiedyś z łuku? Bo idzie ci świetnie.
No, strzelałem. Mój brat mi zrobił łuk.
Widziałem, że uśmiech nie schodził pani z twarzy. Wzruszająca chwila?
Tak.
Dlaczego akurat Robin Hood? Dlaczego akurat mały o tym marzył?
No on w ogóle tak interesuje się różnymi bajkami, przygodami. I po prostu tak sobie wymyślił sam takie marzenia Robin Hood na kładzie wśród dinozaurów.
<laughs> Czyli mieszanka niesamowita. To ważna chwila dla pani?
Tak. Widzę, że jest zadowolony, radosny, to dla mnie też dużo radości.
O, już są kurczaki. Ja mogę kurczaki już są.
Pani Doroto, panią te marzenia jeszcze wzruszają, czy to już jest taka produkcja?
Jak to nie wzruszają? To za każdym razem jest zupełnie inne, zupełnie magiczne i jak to?
<laughs> Wróżka, koniki, to takie, wyobrażam sobie takie marzenia, ale <laughs> Robin Hood na kładzie polujący na dinozaury? Tego chyba jeszcze nie było.
To jest połączenie wszystkich marzeń Sławka i mu się to udało właśnie fajnie splecić.
Co pani najbardziej lubi w tych momentach? Jak te dzieciaki uśmiechają się tak, że nie widzą, co się dzieje dookoła?
Właśnie to, właśnie ten uśmiech, właśnie tą radość i ten moment, w którym one naprawdę zapominają o tym, że są chore.